Dobra, cześć, ja jestem Menelek zero dziewięć dwa i ja dzisiaj jestem sam oczywiście. I tak, wreszcie się doczekaliśmy wersji Minecraft jeden kropka dwa kropka dwa. Więc wam wszystko pokażę nowości. Może najpierw na Creative, jak widać jeden dwa kropka dwa. Więc sobie już tu przy-, przygotuję. Dobra, zrobiłem wcześniej. O, nie, dobra, zrobię, zróbmy nowy. Pokażę wam najpierw wszystkie nowości. Jakie rzeczy doszły. No i coś się długo ładuje. O, dobrze, jest. A więc co doszło nowego? Doszło nowego tak. E, już wam pokazuję. Nie. Doszło no, doszła jakaś nowa cegła, kamienna cegła. E, doszło nowe drewno z tego, jak to jest, dżungli. Dżu-, takie z dżungli. Tak, tu mamy jeszcze sadzonkę z dżungli taką. Co po, po, po zasadzeniu jej wyrośnie nam sadzonka właśnie z dżungli. Więc posadzmy sobie. I mamy, jak widać, dżu-, drzewo z dżungli. No. Więc kolejną rzeczą jest... Co tu jeszcze mamy kolejne? O! Lampa taka. Co ona daje? Chyba nic. Kolejną rzeczą jest... Um, co tu jeszcze jest? Ta cegła. Chociaż nie wiem, czy ona jest nowa, ale tak mi się zdaje, ponieważ jeszcze jej nie widziałem. I już taką... No, o, i to jest chyba nowe. Ognisty ładunek. Co to jest? O, no, zapalniczka. Dobra. Co tu jeszcze mamy nowego? Co tu ma... O, taka zaklęta butelka. Jak widać, po niej możemy więcej expa sobie zdobywać. Jeszcze nie wiem, jak ją zrobić, ale to wam powiem może jutro w odcinku. Więc następną rzeczą jest ocelot. Tak. Taki kot. Widać? I żeby go oswoić, potrzebujemy surową rybę. Surową. Najwięcej, dużo sobie raczej wziąć. I puścimy ocelota i musimy tak stać, aż on się uspokoi i podejdzie do nas sam. Musi do nas sam podejść. Jak się uspokoi. Jak widzimy, uciekł. Lul. No, musisz podejść, ocelocie.
Chodź, chodź. Nie chcę podejść. O, widać, widać, jak podchodził. Zaraz do nas podejdzie. O, idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. Idzie, idzie, idzie. I teraz kli- szybko klikamy. I oswoił się. No, więc tak. A więc to było chyba na tyle. Więc resztę rzeczy pokażę może... Znaczy jakieś, jak się kraftuje te rzeczy, może pokażę w następnym odcinku. Cześć.